7 maja w Raciborskim Centrum Kultury odbył się powiatowy przegląd wiersza i piosenki obcojęzycznej oraz mini festiwal przedszkolaków.
Grün, grün, grün ist alle meine Kleider. Grün, grün, grün ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so grün ist, weil mein Schatz an mir ist.
Organizatorami środowych wydarzeń w Raciborskim Centrum Kultury były przedszkole nr 11 oraz przedszkole nr 23. Powiatowy przegląd wiersza i piosenki obcojęzycznej pod hasłem Mali Poligloci zorganizowano po raz trzeci. Zaczarowana scena, czyli mini festiwal przedszkolaków, ma zdecydowanie dłuższą, bo już 14-letnią tradycję. Celem konkursów jest prezentacja twórczości artystycznej dzieci oraz ich umiejętności językowych, a ponadto także rozwijanie zainteresowań i wspieranie umiejętności prezentowania własnego talentu.
This is my father, he likes to read. This is my mother, she likes to sing. This is my sister, she likes to paint. This is my brother, he likes to swim.
Przeglądy cieszą się dużą popularnością. W tegorocznej edycji brało udział 11 placówek z Raciborza, Tworkowa, Bieńkowic i Pawłowa. Jurorzy mieli prawdziwą gratkę, ponieważ wszystkie występy były fantastyczne, a 14 maja na uroczystej gali zostaną wręczone nagrody małym artystom. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy na to wydarzenie, by podziwiać występy nagrodzonych dzieci.
Mieszka krecik w małym domku, nic nie widzi, krecik w smuku, nosi krecik okulary i buciki nie do pary. Krecik, krecik, zielony ma berecik, na nosie okulary i buty nie do pary.